Siema, tu mówi Jarek. W dzisiejszy pierwszy dzień świąt chciałbym wam życzyć dużo zdrowia, pomyślności i oczywiście szczęśliwego nowego roku. Tak jak żeby się zmieniło się, tak jak wszystkim youtuberom też pozdrawiam, bo jestem fanem, też lubię youtuberów. Tak więc ja pozdrawiam youtuberów. I tak więc tak. Co się stało się, że nie nagrałem, tak, że co się stało się, że czemu mnie długo mnie nie było, czemu nie nagrałem <clears throat> i no i dlaczego nie było mnie? Właściwie czemu nie było mnie nagranie? A to po prostu ten, że musiałem mieć dużo zajęte roboty, to tam, to tu, za dużo roboty się miało się też, ale no i tak więc też tak, że no, żeby było fajnie, musiałem coś porobić, nie chciało mi się nagrywać, mówię, a nagram, a potem nie nagram i sobie, dobra, mówię, a dobra, dzisiaj jest pierwszy dzień świąt, to mówię, a dobra, pójdę nagrać sobie filmik, no. I tak więc macie ode mnie filmik fajnie w prezencie, no. I tak więc tak. I tak, i chciałbym jeszcze, no co, chciałbym jeszcze pokazać wam nowy nabytek. O, mój głośnik dostałem, o, taki nietypowy, takie funkcje, o, ma nawet, o, tu USB-K, nie wiem, czy dobrze będzie widać, ale tu ma na wejście USB-K, ja wam pokażę, o, zaraz, zaraz, o, o, oho, dobra, zaraz wam pokażę, już, chwilka, momencik, moment. O, tu jest na USB, tu jest na audio i tu na ładowanie, o, o, i tak, więc tak. I teraz możecie napisać, właściwie możecie mi powiedzieć właściwie możecie mi napisać, jak tam w ogóle wczorajsze święta, czy wam się udało się, czy nie, czy było fajnie w tych świętach, czy jak, czy nie. Jak tak, to pozdrawiam oczywiście. No też, ale to było nawet to też było ok. A jak nie, no to trudno, no. No to co, to no i tak, więc tak. Ale spokojnie, na nowym roku, 2021 roku zaplanowałem, że będzie teraz więcej odcinków u mnie. Się spodziewajcie się.
Nowych odcineczków będzie bardzo dużo. Tak więc jak jeszcze jesteś nowy, zasubskrybuj mój kanał, zostaw dzwoneczek i łapkę w górę. I dziękuję bardzo za 30 subskrypcji. Nie wiedziałem o tym, że już dostałem 30 subów. A się sam się zdziwiłem się, kurde. Jak tak dalej będzie, to w 2021 roku pójdziemy o krok jeszcze wyżej i wtedy jeszcze coś będzie fajnie. Ja wam mówię to. Będzie fajnie. Ja to mówię, ale nie wiem co. Zobaczymy, co jeszcze będzie. No i tak więc co jeszcze wam chciałbym jeszcze taką informację mieć. Co mam jeszcze powiedzieć do informacji? Aha, no, tak więc jak słyszeliście, czy nie, spodziewajcie się po nowym roku kolejne odcinki, albo jeszcze przed nowym rokiem, jeszcze coś nagram może. A jak chcecie, jak chcecie, to mogę jeszcze nagrać z petardami. Nie wiem, czy mi się uda, nie wiem, czy kurde mi zablokują filmik nick z tym, z petardami. Kurde, tak się zastanawiałem się też, czy nagrać z petardami, kurde, bo mam tam parę, ale nie wiem, kurde, tak się troszkę się cykam się. Ale to wtedy musiałbym pojechać, zmienić miejscóweczkę, później nagrać, później to muszę mieć przygotowane, o masakra. Ale to spokojnie, to jeszcze się oczekujcie jeszcze dalej na mój filmik. Musicie oczekiwać na kolejny filmik mój, bo może też wpadnie kolejny filmik nowy. No i tak więc tak, co jeszcze mogę powiedzieć dalej? No to na razie nic się nie zmieniło się, na razie jest okej. Tak więc ja tylko mówię tak, żeby było fajnie w 2021 roku, żeby się zmieniło się wszystko, co będzie. Tak więc ja pozdrawiam i możecie zostawić subskrybuj, załapkować, zostaw dzwoneczek i napisz fajny komentarz. A ja wam życzę wam wesołych świąt i co tam, no wesołych świąt i nowego roku 2021, żeby było jeszcze lepiej. Pozdrawiam, Jarek.